Powiem wam, że Jezus Maria, jak duszno. Znaczy nie to wam, znaczy to już powiedziałem w sumie. <laughs> Ale nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, że czuję się dziwnie trochę, kiedy mam mówić o Niby Nocy, bo na tym etapie moje zdanie o twórczości Krzysztofa i o nim samym jako pisarzu zmieniało się tak często i tak wyraźnie, że facet stał się dla mnie taką totalną literacką enigmą. Ja nie mam pojęcia, co o nim myśleć. No i będę go pewnie dalej czytał. No teraz wyszła niedawno kontynuacja Wampirzego Cesarstwa. Więc to będę czytał na pewno i pewnie jak Vesper wznowi Illuminę, co już zostało zapowiedziane, to też spróbuję. Ale kurde, nie mam takiego poczucia, że to jest autor, który jakoś będzie mnie, wiecie, tak... Nawet nie, że zachwycał, tylko będzie mi dawał radochę zawsze. A na przykład, no nie wiem, znaczy trochę dziwne porównanie, ale mówiąc chociażby o Marcie Bijan, ja zwykle nastawiam się, że jej książki nie są najlepsze. I przed premierą tej najnowszej książki, czyli tam Wakacje pod morzem bodajże, też wydaje mi się, że to nie będzie najlepsza książka. Ale zwykle książki Marty Bijan mają to coś. Nawet jeżeli finały są w nich absurdalnie głupie, to są ciekawe. I ja się na nich dobrze bawię. A z Krzysztofem chyba przestałem mieć pewność, że będę się przynajmniej jakoś tam przyzwoicie bawił, bo dzisiaj znowu będzie film raczej negatywny. To znowu będzie ten film, gdzie będę bardziej narzekał niż chwalił, gdzie będę mówił częściej o tym, co mi się nie podobało, niż o tym, co mi się podobało. I to jest przykre, kurde, bo potencjał był duży. I strasznie szkoda. <laughs> Ja w ogóle... Czy ciężko było nie słyszeć o Niby Nocy przez te lata? Nie ukrywam, że więcej złych rzeczy się naczytałem i nasłuchałem niż dobrych. Pewnie gdybym miał podać stosunek tych pozytywnych recenzji, które przyswoiłem do tych negatywnych, to pozytywnych było jakieś, nie wiem, 35% może. I z tychże wyłonił mi się jakiś taki obraz skrytobójczej fantasy, która stara się być taka właśnie mroczna, edgy, cool na siłę. I odpychało mnie to w tamtym momencie dość wyraźnie od tej serii, więc nie spróbowałem. No ale potem wyszło Wampirze Cesarstwo. I to jest książka, którą spróbowałem bardziej dlatego, że akurat miałem ochotę na fantasy, gdzie były wampiry. No a Zmierzch to jednak trochę inna kategoria. To, że napisał to Krzysztof, drugorzędna kwestia. I się bardzo pozytywnie zaskoczyłem. To była, uważam, naprawdę bardzo dobra książka. I w ogóle wydaje mi się, że w tych moich podsumowaniach końcoworocznych, w tym moim konkretnym za rok 2022, to jest książka, którą wybrałem jako zwyciężczynię w kategorii największa frajda, czy tam najlepsza rozrywka, bo faktycznie frajdy ta książka dostarczyła mi masę. Skłamałbym, gdybym powiedział, że było inaczej. I niedługo później no stwierdziłem, że no kiedy jak nie teraz spróbować Niby Noc.
Sprawdziłem sobie nawet, kiedy to było. Pierwszy tom skończyłem w kwietniu 2022, czyli to jest kolejna seria, którą czytam długo. I wiem, że już pierwszy tom ma bardzo różne opinie, że dużo osób mówi, że już pierwszy tom jest bardzo słaby. Ale uważam, że pierwszy tom był w porządku. To była naprawdę w porządku książka. Nie tak dobra jak Wampirze Cesarstwo, ale podobała mi się. Bawiłem się dobrze. I wtedy sobie pomyślałem, kurde, ten Krzysztof to nie jest taki zły chyba. To chyba dobry, dobry autor jest. I będę go czytał na potęgę, bo bawię się bardzo dobrze na jego książkach. No a potem przyszła <laughs> trylogia Aurora, która jest okropna. Jest to jedna z najgorszych serii, jakie czytałem w swoim życiu. Absurdalnie zła. To jest jedna z tych serii, gdzie jak się czyta dialogi czy przemyślenia postaci, to was skręca wewnętrznie. A czytelne to było dla mnie. Na tyle czytelne, że sprzedałem te książki bardzo szybko po skończeniu tej serii. Skończyłem ją, bo chciałem nagrać film, żeby coś z tego zostało. Wydaje mi się, że przed Aurorą przeczytałem jeszcze drugi tom Niby Nocy, albo to było po Aurorze, ale chyba przed. Chyba przed. I to była książka generalnie średnia, którą oceniłem trochę lepiej, dlatego że finał uważałem za bardzo udany. I wydaje mi się, że ten naprawdę dobry finał z mojej perspektywy trochę przysłonił mi inne rzeczy, które mi w tej książce nie działały. No i skończyłem teraz trzeci tom tej trylogii, czyli Bezświt, który jest tragiczny. <laughs> Jakbym miał opisać Bezświt, jeszcze bez tam wchodzenia w szczegóły, o czym jest ta seria i tak dalej, to bym powiedział, że jeżeli macie to wyobrażenie Niby Nocy jako tej serii, która próbuje być właśnie taka, wiecie, edgy, mroczna na siłę, gdzie autor próbuje pokazać, o, jak ja jestem cool, jakie tam cool rzeczy pokażę. Moi bohaterowie to są tacy, że o, oni to mają wszystko w dupie, bo są tacy fajni. To nie jest pierwszy tom, to jest trzeci tom. Trzeci tom jest dokładnie tak. No, także myślę, że możemy przejść sobie do szczegółów. I do tego, czemu koniec końców Niby Noc to nie jest specjalnie dobra seria. Nie jest też specjalnie zła pewnie, jakbym miał robić średnią. No, pewnie biorąc pod uwagę wszystkie trzy tomy, powiedziałbym, że to jest taki słabszy średniak. Dla mnie natomiast zdaję sobie sprawę, że niektórzy nie kupią pewnych rozwiązań i dla nich to będzie seria po prostu zła. Także co, pogadajmy sobie o tych książkach. Dobrze, zacznijmy sobie u podstaw. Ja w ogóle bym powiedział, bazując na moim odbiorze tej serii, że jeżeli wam się nie podobał pierwszy tom, albo mieliście już wątpliwości wtedy, no to nie ma chyba specjalnie sensu, żebyście szli dalej. Tylko że z drugiej strony nie wiem, czy mogę tak do końca to powiedzieć, bo no wiem, że dużo osób twierdzi, że najlepszy jest na przykład drugi tom, a mi już drugi tom tak całościowo się raczej nie podobał. Generalnie konkluzja tego fragmentu ma być taka, że moim zdaniem najlepszą książką i tak naprawdę jedyną dobrą jest tom pierwszy. Jeżeli chodzi o historię, to Niby Noc dzieje się w świecie, który ma Dosyć interesujące założenie, jeżeli chodzi o cykl dnia i nocy. To znaczy tam generalnie nocy nie ma prawie w ogóle. Są trzy słońca. Wydaje mi się, że taka prawdziwa noc jest tam gdzieś raz na 2 lata z hakiem, mniej więcej. Główna bohaterka, ja zawsze mówię Mia Corvere, ale to jest chyba Mia Corvere, a nie Corvir. Ma dość duże nieszczęście, to znaczy jest córką faceta, który dość mocno uwikłał się w sprawy rewolucyjne i wyszło mu to <laughs> bardzo średnio. Na tyle średnio, że doprowadził do śmierci całej rodziny, poza swoją córką, która przeżyła i chce się zemścić. Więc gatunkowo to faktycznie jest dark fantasy, no bo świat jest nieprzyjazny, bezlitosny, krwawy i okrutny. Tak jak postacie, nie śledzimy tutaj raczej dobrych ludzi, o czym często ci nam mówią, ale o tym później. Jest to też mimo wszystko w pewnym stopniu coming of age story. Nie pomnę, ile lat ma Mia w pierwszym tomie. Wydaje mi się, że 15-16. Seria się kończy, zakładam, kiedy ma około 18. No i istotnym punktem tej zemsty i tym, co też określam gatunek tej serii, jest działalność skrytobójcza. To znaczy Mia w pierwszym tomie wstępuje do czegoś, co jest nazywane Czerwonym Kościołem. To jest najprościej mówiąc po prostu... <laughs> Moje pierwsze skojarzenie to jest Mroczne Bractwo z The Elder Scrolls. Mam wrażenie, że ten wątek jest mocno ogrywany, jest bardzo podobnie ogrywany jak w Skyrimie. W sensie oni tutaj akurat nie siedzą w jaskini malutkiej, ciasnej, tak do końca. Natomiast cała akcja dzieje się w świecie, który jest całkiem ciekawy. Ciężko nie mieć skojarzeń, tak mi się wydaje, z Rzymem starożytnym, szczególnie kiedy się patrzy na imiona postaci, ale wyprzedzając trochę fakty, świat mi się podobał. I taki jest zarys. I tak naprawdę pierwszy tom w kwestii fabuły jest, bo to też chciałbym zaznaczyć, zwykle jak mówię o jakiejś serii, kiedy omawiam jakąś serię, recenzuję, zwał jak zwał, to raczej mówię o serii jako o całości. Tutaj bardzo wyraźnie chciałbym rozgraniczyć momenty, w których będę mówił o konkretnych tomach. Pierwszy tom fabularnie jest bardzo prosty. Kiedy wyobrazicie sobie, jak ta fabuła może się potoczyć w pierwszym tomie, to mniej więcej tak się toczy. Nie jest ona specjalnie odkrywcza, aczkolwiek uważam, że to nie jest specjalnie duża wada. Dla mnie jest coś angażującego w śledzeniu tej historii od zera do <laughs> klasy średniej, nie no. Od tego, kiedy nasza dziewczyna, kiedy Mia z takiej po prostu prostej dziewczyny, mimo że wysoko urodzonej, staje się kimś, kto potrafi o siebie zadbać. To mnie chwyta, to jest w porządku. Pamiętam, że w ogóle w kilku miejscach trafiłem na to, że bardzo dużym zarzutem w stosunku do Jaya Kristoffa de facto było to, że umieścił on taki fragment, że nasza bohaterka w pierwszym tomie, delikatny spoiler, ale raczej nie specjalnie znaczący, No, dostaje darmową operację plastyczną, w sensie powiększają jej cycki, wiecie, tam gmerają z jej ciałem, twarz jej prostują. I akurat się z tym kompletnie nie zgodzę. Znaczy ja uważam, <laughs> że to jest w książce bardzo sensownie wytłumaczone. W sensie, jakkolwiek zakładam, że te osoby chciałyby, żeby, wiecie, książki promowały to, że każde ciało jest okej, no to jednak nie w takiej historii jak ta. To jest historia, w której ciało, w tym wypadku kobiety, jest bronią. I uwodzenie jest czymś, co no, zabójcy wykorzystują. To chyba nie jest jakiś bardzo oryginalny koncept i nowy, który ma sensowne podłoże. Więc mi to kompletnie nie przeszkadza. Pamiętam, że były też zarzuty ukierunkowane na to, że główna bohaterka uprawia seks, będąc nieletnią. Znaczy, no dzieje się to jakby... Nie jest to może coś, co mnie jakoś bardzo, wiecie, co mi daje dużo radochy, ale też w ramach tego świata niespecjalnie mnie to gryzie. Wiem, że to brzmi bardzo brzydko, ale też nie uważam, żeby w pierwszym tomie na ten konkretny element był jakiś bardzo duży nacisk postawiony. I to na plus. Także pierwszy tom ma tę strukturę historii, po pierwsze o skrytobójcach, po drugie historii z motywem szkoły. Tutaj no, de facto nie magicznej szkoły, tylko szkoły zabójców, ale te znane wam motywy, które występują, no nie wiem, w Harrym Potterze, w Księdze Przodka. To, co wam się generalnie kojarzy z magiczną szkołą w fantastyce, prawdopodobnie tutaj znajdziecie. I uważam, że jest to poprowadzone porządnie. Motyw rywala, jakaś tajemnica, która jest to wrzucona, trening, to, że faktycznie obserwujemy, jak nasza bohaterka robi się dobra <laughs> w zabijaniu. To jest wszystko bardzo w porządku. I największym plusem jednak dla mnie pierwszego tomu, bo fabuła jest prosta, świat jest fajny i klimatyczny, system magiczny jest całkiem w porządku, on się opiera na cieniach i uważam, że Krzysztofowi bardzo fajnie wyszło przedstawienie go we wszystkich tomach i on bardzo fajnie wykorzystuje przerwy między słowami, żeby zobrazować, jak przemieszcza się w cieniach nasza bohaterka, to jest super. Natomiast sama bohaterka jest największym plusem pierwszego tomu, uważam. Dla mnie ona wtedy kompletnie nie była przerysowana. Miała bardzo ludzką motywację. Jasne, była często wkurzona, ale to <laughs> chyba logiczne, patrząc na sytuację, w której się znalazła. Nie miała niezręcznych dialogów. Uważam, że również, szczególnie jeżeli porównamy sobie ją do innych bohaterów, czy do miejsca, jeżeli zestawimy sobie ją z miejscem, w którym się znalazła, to jest całkiem sympatyczna. Uważam, że Miję się da polubić w pierwszym tomie. Jest całkiem zabawna, aczkolwiek z tym humorem, no to muszę powiedzieć, że pierwszy tom stoi najlepiej. To znaczy tam większość żartów jakoś mi siadła. Powiedziałbym, że tak, nie wiem, na 10 żartów 5-6 było całkiem okej, 4 były takie, że no musiałem to zaakceptować i idziemy dalej. Natomiast Miję się po prostu w pierwszym tomie dobrze śledzi, bo ma sensowną, bardzo łatwo zrozumiałą motywację, jest wyrazista, jej relacje z bohaterami wokół, mimo że są to relacje, które bazują na pewnych, no wiecie, już takich znajomych kliszach, uczeń, mentor, jakaś tam osoba w szkole, z którą się rywalizuje, ten jeden cool nauczyciel, no trochę tego jest, To wszystko działa, moim zdaniem. I to jest naprawdę w porządku. Pierwsza książka była dla mnie naprawdę przyzwoitą historią o zabójcach i była dobrą rozrywką. Znaczy oceniając, oczywiście to nie jest, wiecie, to nie jest seria, która kiedykolwiek na jakimkolwiek etapie raczej próbowała być czymś więcej. To jest po prostu rozrywkowa seria i w pierwszym tomie to działa. Porównałbym to, jak wiecie, w Wampirzym Cesarstwie, jeżeli ktoś czytał, jest taki fragment, gdzie śledzimy, Gabriel się nazywa główny bohater tej książki, prawda? Śledzimy go w czasach, no, kiedy się szkoli. I powiedziałbym, że te dwa wątki w Niby Nocy i w Wampirzym Cesarstwie padają bardzo podobnie. I to bardzo na plus. Natomiast muszę też powiedzieć o czymś, co jest chyba tak naprawdę nie jest specjalnie ważne, ale wydaje mi się, że jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych elementów tej serii, to są przypisy. No ta seria ma masę przypisów, które funkcjonują troszeczkę inaczej niż na przykład, chciałem powiedzieć Babel, ale Rebecca Kuang z jakiegoś powodu wykorzystała przypisy w tamtej książce, żeby bohaterów rozwijać, co nie jest generalnie czymś, od czego jest przypis. Tutaj przypisy, które są częste i długie, funkcjonują jako taka, nazwałbym to żartobliwa ekspozycja, to znaczy najczęściej to są takie ciekawostki ze świata, napisane w taki szyderczy i prześmiewczy sposób. I akurat w pierwszym tomie to działa, uważam. Uważam, że w pierwszym tomie te przypisy, które też traktuje się jako coś nowego, no bo widzicie to pierwszy raz, są czymś przyjemnym. Uprzedzę pytania, uważam, że można je pomijać. To znaczy, jeżeli perspektywa tego, że otwieracie książkę i widzicie, że na stronie macie, no nie wiem, 1/3 tekstu i 2/3 przypisu, to jeżeli chcecie, to wydaje mi się, że można to pominąć. Nie stracicie jakoś bardzo dużo, stracicie trochę żartów, którymi, jak to u Christopha no, jest, bywa różnie, jeżeli chodzi o to, czy trafiają. Oczywiście też kwestia indywidualna, co śmieszy, ale myślę, że wszystko zrozumiecie i to nie jest coś, co jest niezbędne. Natomiast no też trzeba być świadomym, że to są, jak już mówiłem, przypisy długie i niejednokrotnie Christoph wrzuca was do takiego przypisowego labiryntu na zasadzie otwieracie książkę, macie, wiecie, dwie strony, lewą i prawą i może być tak, że przypis zaczyna się na lewej stronie, przechodzi na prawą stronę i potem musicie jeszcze przewrócić kartkę, żeby dokończyć przypis, który jest jeszcze na kolejnej stronie, no i potem wrócić do tekstu właściwego. Także czasami Christoph przesadza, mówiąc najzupełniej wprost, ale uważam, że w pierwszym tomie, może, jak już powiedziałem, ze względu na to, że to jest coś nowego, to całkiem nie najgorzej działa. Więc reasumując, Niby Noc, pierwszy tom, uważam, to jest naprawdę solidny początek serii. Być może faktycznie jest taką książką, która trochę próbuje być mroczna i cool, ale uważam, że w pierwszym tomie Christoph jeszcze nie przesadził. Jeszcze. To weźcie sobie do serca. No i potem pojawia się coś bardzo interesującego, czyli Bożogroby, tom drugi.
I to jest strasznie dziwna książka, to znaczy ona mi się nie podobała jako całość. Jak już powiedziałem, finał trochę mi ten tom uratował, natomiast jako całość nie uważam, żeby on był dobry. Równocześnie kusi mnie trochę, żeby Kristofa pochwalić, pewnie z przekory, bo mimo że decyzja kreatywna, którą on podjął, dla mnie była totalnie chybiona i niepotrzebna i słaba, to równocześnie była bardzo odważna, uważam. I to się ceni. I też wydaje mi się, że na papierze to, co zaraz powiem, brzmi lepiej niż w praktyce. Chodzi mi o to, że ja po pierwszym tomie, który mi się naprawdę podobał, oczekiwałem mniej więcej tego samego. To znaczy chciałem dalej tej skrytobójczej fantasy dziejącej się w mrocznym świecie, w sensie jeżeli chodzi o ton, no bo tam mamy dzień praktycznie zawsze. Nie wspomniałem o tym w ogóle. Mimo że to jest, znaczy ja tak miałem wrażenie, mimo że to jest świat, gdzie mamy praktycznie cały czas dzień, to nie czuć tego jakoś tak bardzo, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy to tylko kwestia mnie, czy więcej osób tak ma, ale ja tak miałem. Więc ja chciałem mniej więcej tej samej historii. Dalej chciałem zabójczynię Mię, oczywiście już troszeczkę dojrzalszą, bardziej ukształtowaną, która po prostu dalej realizuje swoje plany. I faktycznie ona dalej realizuje swoje plany, natomiast sposób, w jaki to robi, jest dość specyficzny. Mianowicie Jay Kristoff rezygnuje w tomie drugim z tej formuły skrytobójczej fantasy, fantastyki o zabójcach, na rzecz takiej wariacji w moim przekonaniu na temat Gladiatora Ridleya Scotta. To znaczy po to, żeby dostać się w pobliże pewnej osoby, Mia no de facto sprzedaje się w niewolę i trafia na arenę. I jak mówię, to brzmi dużo ciekawiej niż faktycznie wypada. To znaczy przede wszystkim tom drugi dla mnie był nudny. Uważam, że o ile tom pierwszy, być może jeżeli byśmy chcieli go analizować na jakichś tam punktach, na jakichś tam poziomach, to znaleźlibyśmy jakieś głupoty, ale jako rozrywka on naprawdę dobrze działał. Tam się cały czas coś działo. Było dynamicznie, tym bardziej, że w pierwszym tomie mieliśmy taki motyw, gdzie śledziliśmy zamiennie Miję, no powiedzmy w chwili obecnej i tę bardzo młodą dziewczynkę, która doświadczała tego, co stało się jej rodzinie. Pierwszy tom po prostu był dynamiczny, drugi uważam nie jest. Drugi jest nudny przez długi czas. I ta książka ma coś takiego, że wiecie, czytacie to, czy ja mówię o sobie oczywiście, że ja to czytam i czytam i mam nadzieję, że okej, w którymś momencie w końcu to się stanie interesujące, w końcu zacznie się coś dziać i się wkręcę. I wiecie, tak czytam, 100. strona, 200, 300, 400 i generalnie nic. Jak już powiedziałem, jedyną sekwencją, która była interesująca, to jest sekwencja finałowa, która jest naprawdę bardzo dobra. Zupełnie nieironicznie finał uważam za naprawdę świetny. I jest to jedyny powód, który sprawił, że koniec końców na Goodreads tom drugi ma 3 gwiazdki na 5, a nie 2. Uważam, że w tomie drugim ciągle Mia działa jako bohaterka. Ciągle jej relacje wypadają całkiem wiarygodnie. Nie uważam do końca, żeby ta seria stała postaciami drugoplanowymi.
Jeżeli już coś działa bardzo dobrze, to mija w pewnych momentach. <laughs> Problem jest też taki, że w tym tomie Kristof wprowadza bardzo dużo nowych bohaterów i wydaje mi się, że wprowadza ich trochę za dużo i trochę za późno, żebym jakkolwiek się do nich przywiązał i żeby w jakimkolwiek stopniu mnie obchodzili. No miałem ich totalnie gdzieś. Uważam też, że to jest pierwszy raz w tej serii, kiedy Jay Kristoff trochę za mocno bawi się zwrotami akcji. Mam wrażenie, że podbudowa niektórych jest taka, żeby faktycznie totalnie nas szokowały. Wydaje mi się równocześnie, że duża część z nich jest dość oczywista. I koniec końców poza finałem w zasadzie nic mnie jakoś tak mocniej nie chwyciło. To znaczy po prostu czytanie o Mii, która trenuje gladiatorowanie i walczy na arenie, jest nudne. I to jest główny problem tej książki. Ona jest nudna. Tutaj jest też zarysowany pewien romans, którego nie jestem fanem. Uważam, że jego podłoże jest strasznie absurdalne i kompletnie w niego nie wierzę. Powiem więcej, chciałem bardzo mocno w zasadzie przez większość tej serii, żeby połowa tego związku, jedna z osób po prostu <laughs> zginęła, bo mnie straszliwie irytowała. I w zasadzie o drugim tomie ciężko mi powiedzieć coś więcej. Dla mnie jest to po prostu nieudany eksperyment Kristoffa, który mimo tego, że spróbował czegoś nowego, no to poległ niczym gladiator na arenie. Nudna, przegadana książka z kilkoma naprawdę fajnymi momentami, ze świetnym finałem. I mimo wszystko to jest taka książka, która mi, no wiecie, ona czerpie z tego, co już ustalił tom pierwszy. To znaczy, mi się tom pierwszy podobał, więc wkręcałem sobie, powtarzałem sobie, no dobra, lubię tę bohaterkę, całkiem lubię ten świat, fabuła jest prosta, ale chcę pójść z nią dalej i zobaczyć, w którą stronę to wszystko zmierza. Więc no niech będzie, idziemy dalej. Pewnie potem będzie lepiej. No ale potem nie było lepiej. Bo potem mamy Bezświt, który jest fatalny. Uważam, jest absolutnie fatalny. I te dwie gwiazdki, które dałem na Goodreads, to jest chyba nawet zbyt wysoka ocena. 1,5 powinno być maksymalnie. To jest zarówno słaba książka po prostu, jak i słabe zakończenie serii. To, co się udało, to jest początek, pierwsze kilkadziesiąt stron, które są bezpośrednią kontynuacją finału tomu drugiego, więc jeszcze trochę bazując na tym dobrym finale tomu drugiego, no, wchodzicie w tom trzeci. Szybka sekwencja, dynamiczna, ciekawa, dobrze się ją czyta, start jest dobry. No a potem wszystko się wali. Głównym problemem tej książki jest to, że zamiast być po prostu dalej zwartą kontynuacją tej zemsty naszej bohaterki i no nie wiem, zamiast na tym się skupić albo na jakichś ewentualnych dylematach moralnych, które mogłyby być wprowadzone dzięki pewnemu Zwrotowi akcji, który jest fatalny, uważam. Jest już tak przeorany, że na tym etapie to jest po prostu jakieś fabularne lenistwo i też wprowadzenie go nic nie zmienia, bo to nie jest tak, że on wprowadza jakąś głębię czy jakąś niejednoznaczność. To jest ciągle praktycznie to samo. Zamiast skupić się na tym, to środek tej książki praktycznie cały to jest jakaś taka dziwna, jakiś taki dziwny wypełniacz, gdzie na pierwszy plan wychodzi bardzo niezręczny trójkąt miłosny. Być może jeden z gorszych, jaki czytałem w ogóle. Naprawdę, to jest tak niezręczne i tak irytujące, że główna bohaterka zamiast na czymś się skupiać, to cały czas po prostu myśli o bzykaniu się i na jakimś etapie totalnie zapomniałem tak naprawdę, na czym się mamy skupić, o co chodzi w tej historii. Trójkąt miłosny jest tragiczny i z tej książki robi się po prostu momentami pornos. Tutaj jest tyle scen seksu. Jakby nie mam problemu z tym, że ktoś lubi takie sekwencje w książkach. Natomiast to nie jest coś, co ustanowił ani pierwszy, ani nawet drugi tom. Nie w takiej ilości. Zamiast zemsty jest bzykanie. Pierwszy problem. Drugi problem. Ta książka dla mnie jest tym, czym bałem się, że będzie tom pierwszy. Jest tak nieudolnie cool. To się czyta momentami tak, jakby Jay Kristoff stwierdził, no dobra, widzę, że lubicie tych bohaterów, lubicie główną bohaterkę i ten świat i to, jak prowadzę narrację, lubicie to, jak jestem taki tutaj szyderczy, to podkręcę to jeszcze. I jeszcze więcej kurew tu będzie i będzie tutaj jeszcze więcej takich, wiecie, mrugnięć okiem, żarcików. W ogóle tutaj jest łamanie czwartej ściany w jednym z przypisów. Jay Kristoff bardzo konkretnie mruga do czytelnika, co mi się nie podobało totalnie. Natomiast ta książka jest tak niezręczna w dialogach. To jest jedna z tych książek, gdzie bohaterowie nie rozmawiają jak ludzie, tylko rzucają one-linerami jak w filmach, no nie, Michaela Bay'a. To jest aczytalne. To jest książka, która sprawiła, że, no wiecie, po pierwsze to mnie naprawdę lubiłem Mię, po drugim w sumie też. Tutaj jej nie znosiłem. Nie da się tej kobiety znieść. Tym bardziej, że ona ma w tej książce jakiś taki ewidentny kryzys na zasadzie mówi wszystkim i to niejednokrotnie, że jest złym człowiekiem. I to jest strasznie tani zabieg, bo wiecie, że po co tutaj to jest, no nie? Żeby czytelnik poczuł, nie jesteś złym człowiekiem. Jesteś bardzo ludzka, lubimy cię. Tutaj Mia cały czas gada i bardzo mało robi. Więc zamiast historii skrytobójczej zrobił się to jakiś taki niezręczny erotyk w świecie fantasy z dziwnym trójkątem miłosnym, bez fabuły, bez rozwoju postaci. Mamy regres w zasadzie postaci, jeżeli chodzi o ich charakter. Światotwórstwo leży, humor leży, przypisy tutaj zrobiły się już męczące. Tempo może odrobinkę lepsze niż w tomie drugim, ale również generalnie nudna jest to książka. Historia wypada płasko, jak ktoś umiera, nie robi to wrażenia. Motyw umarł, ale żyje też <laughs> jest obecny. Sam finał też mi się nie podobał.
<sighs> Strasznie szkoda. Jezu, jak ta książka mi zepsuła tę serię. Gdyby ten tom był na poziomie tomu drugiego, czyli generalnie no nie najlepsza książka, ale z dobrym finałem, to ciągle bym mówił, że no seria może nie jest jakaś szałowa, ale da się przeczytać. Ale po tym tomie no nie polecam jej generalnie. Tom trzeci czyta się niemalże tak, jakby Krzysztof stwierdził, że w sumie mu się nie chce za bardzo pisać tej książki, wolałby usiąść nad czymś innym i zatrudnił copywritera, no nie? Że wiecie, zatrudnił kogoś, powiedział, no to są moje dwie książki, przeczytaj je i tutaj masz to, jak się tom trzeci ma skończyć, napisz to za mnie. No fatalna, <laughs> fatalna książka. Więc co? Jak już powiedziałem, jakby zebrać to wszystko, te wszystkie trzy tomy razem i jakąś średnią wyciągnąć, to pewnie wyszedłby no taki słabszy średniak. Pierwszy tom dobry, drugi słaby, z niezłym finałem, więc powiedzmy, że taki słabszy średniak, trzeci bardzo słaby. Szkoda. Kurde, naprawdę szkoda. Wiecie, ja mogę mówić o różnych elementach, które mi się nie podobały, natomiast jak to świadczy o książce, oczywiście jakby bazuję na moich emocjach, że przez pierwsze dwa tomy naprawdę lubisz główną bohaterkę i jej kibicujesz, a w trzecim nie możesz jej znieść. To jest niesamowite. Jak to można zwalić? No trudno. Niby noc, bardziej rozczarowanie niż cokolwiek innego. Mam tylko nadzieję, że kontynuacja Wampirzego Cesarstwa będzie na podobnym poziomie co tom pierwszy. Bo jak nie, no to nie wiem, co wtedy zrobię. I też przez chwilę miałem taką myśl, czytając tom trzeci, że kurde, a co jak minęło na tyle dużo czasu, że moje podejście i mój humor się zmienił i na przykład gdybym teraz tom pierwszy przeczytał, to bym odebrał go tak jak tom trzeci, czyli źle. Ale tak zastanowiłem się, kurde, nie zmieniłem się jakoś tak bardzo, jeżeli chodzi o humor i to, co mi się podoba przez te 2 lata. Uważam, że pierwszy tom naprawdę ciągle się broni. Dla mnie przynajmniej. Natomiast drugi i trzeci mają z tym większy problem. Dużo większy. No także co? W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.